Witam wszystkich serdecznie na kolejnym już odcinku Rozmowy z zaświatami. Jeżeli to, co robimy, podoba się Państwu, proszę lajka, suba, udostępniajmy. A tam jest też taka mała ikonka, aby wpłacić parę złotych, by coraz lepsze nasze filmy były i w lepszej jakości, czy też nagrania. A jeśli w ogóle już Państwa interesuje cała ta dziedzina, to zapraszam do mojej lektury, do książki, którą można kupić na Allegro, na mojej stronie Przewodnik po zaświatach. Szanowni Państwo, dzisiaj dla miłośników przedwojennego kina, przedwojennych amantów, oto bardzo znana postać, Bodo. Myślę, że Państwo wiedzą, o kim tu będzie mowa, czy kto będzie mówił. Nawet powstał serial o tym aktorze, który w czasie wojny zginął w sowieckich łagrach. Pozostawiam więc już teraz głos, oddaję właściwie, można by powiedzieć, Bodo i zapraszam do wysłuchania. Nieważne, jak człowiek odejdzie, nieważne, gdzie będą leżały jego kości. Ważne jest to, co człowiek zrobił i z czego będzie musiał się wytłumaczyć. Bo tak już jest skonstruowane życie. Jedno tu, drugie tam. Jedno nie jest odrębne od drugiego, drugie nie jest odrębne od pierwszego. Ja wiem, można by mówić o moim życiu, o moich filmach, o moich różnych uniesieniach miłosnych. Można by oceniać mnie, bo przecież my jako ludzie jesteśmy geniusze w ocenianiu. Ale to może zostawmy.
Kiedy patrzę na dzisiejszą kinematografię, jeśli w ogóle gdzieś na nią patrzę, no ale może czasami, myślę, że różnimy się pokoleniowo, myślowo i w ogóle wielorako. Dlaczego? Dlatego, że kiedyś filmy miały dawać ukojenie, miały uczyć, pokazywać, ale miały być takie zwiewne, romantyczne, a z reguły miały też bawić. Czy jakby to powiedzieć, dawać w ten trudny czas, może każdy jest trudny, trochę radości. No, były filmy też i poważne, i mocne. Nasza kinematografia rodzinna kulała, przecież zabory, pierwsza wojna. To wszystko było ubogie, a jednak robiliśmy, myślę sobie na tamte czasy, wspaniałe filmy. Dzisiejsza kinematografia straszy, zieje wulgaryzmem, nagością, zieje jakimiś, przepraszam za wyrażenie, leśnymi, nie, nie, nie leśnymi, obleśnymi sytuacjami, scenami. Dzisiejsze filmy są pełne przemocy, krwi, mordowania. Dlatego nie jestem za tym wszystkim. Myśmy w naszych filmach śpiewali, myśmy robili filmowe muzykale, czy też komedie. A dzisiaj odchodzi się od tego na rzecz jakichś wulgaryzmów, jakichś postaci wręcz tragicznych w swoim wyglądzie. Dzisiaj menele, alkoholicy mają pierwszeństwo na ekranie pokazania zupodlenia człowieka, jakiś wyuzdany seks w jakimś ohydnym pomieszczeniu z okrzykami. Lepiej ich może nie powtarzajmy. Człowiek pokazuje przez grę aktorską swoją duszę i swoje piękno. Więc jeżeli taką mają duszę ci, co grają, i takie piękno, to nie chcę tych ludzi. Seriale, które powstawały przez lata, a teraz są takie bardzo modne, które mają po kilka tysięcy odcinków, są plejadą dla mnie takiego bardzo, nie wiem, czy to ładne słowo, ale takiego trochę bardzo niskiego poziomu ludzkiego zaglądania do garnków. Te seriale nie różnią się niczym od gazet plotkarskich, bo w tych serialach wszyscy nawzajem się zdradzają, zohydzają sobie życie i ktoś, kto by pierwszy raz pojawił się na ziemi i obejrzał taki serial, powiedziałby, jak oni tu żyją, Matko Święta. Każdy z każdym, pies z kotem i tak dalej.
Ja tutaj jestem spokojny. Powtarzam jeszcze raz, nieważne gdzie leżysz, ważne co zrobiłeś. Za wszystko trzeba w życiu odpowiedzieć. Czasem tym życiu doczesnym, ale najbardziej w życiu tym drugim. Każda chwila, każda sekunda będzie ci wyciągnięta. I nieważne z kim byłeś, nieważne z kim żyłeś, ważne jak żyłeś, co dałeś i jaki byłeś. Nie będę tutaj się wybielał jak kartka biała, nie będę też siebie pogrążał w jakichś sytuacjach, bo życie jest życie, ale to, co robią dzisiaj ludzie świata filmowego, teatralnego, jest w ogóle, byłoby w ogóle nie do przyjęcia w naszym świecie. Oczywiście u nas były skandale, a jakże, ten z tym, ten z tamtym. Plotkarskie gazety także rozpisywały się. O mnie wiele pisano. Ale wszystko miało jakiś, powiedzmy w cudzysłowiu, dużym cudzysłowiu, poziom. Dzisiaj nie ma to żadnego poziomu. Wręcz, znowu przepraszam za słowo, wali zgnilizną i taką chorą dla mnie bohemą. Chorą. Cóż mogę powiedzieć? Ja jestem szczęśliwy, spokojny. Yy, tu pewnie pytacie, co robię. No więc podobnie to, co robiłem, ale też wychowuję dzieci tutaj, które chcą działać, są uzdolnione. Zapytacie, jak to? Ano tak to. Jeżeli uznacie, a może warto uznać, że przechodzimy na drugą stronę i jesteśmy dalej, to warto też zastanowić się już może za tego ziemskiego życia, co chciałbyś robić po tym życiu. Ale to zabrzmiało, prawda? No ba. Ale tak to jest. Wypracuj sobie plan życia wiecznego, a nie tego doczesnego. Na tym świecie doczesnym musisz przeżyć, musisz być, jakby to powiedzieć, bardzo układny, porządny, to jasne, ale żyć według własnych zasad, które ci pasują, a nie obrażają nikogo. Natomiast z przekonaniem i z przeświadczeniem, że po drugiej stronie coś będziesz musiał robić. Pomyśl co, do czego się przysposobić albo o czym myśleć.
Nie wiem, co mógłbym jeszcze powiedzieć. Wiele historii, wiele legend urosło na mój temat, zwłaszcza jeśli chodzi o moją śmierć. No tak się stało, jak się stało. Nie chcę wracać do tych tragicznych dni. Do tych w ogóle tragicznych czasów nie chcę wracać, które krążą wokół, bo ludzie się niczego nie uczą. I jeżeli ktoś zrobił błędy i odszedł z tego świata, to ktoś, kto przyszedł, znając jego błędy, mógłby już ich nie popełnić. Ale ludzie popełniają te błędy, uważają, że jemu będzie inaczej. Chcę powiedzieć, że Bóg, słowo bardzo ważne w naszym życiu, a tak też odrzucone w naszym życiu, jest istotą, jeśli można by tak rzec, najbardziej cudowniejszą. I jeżeli zaczniemy go obwiniać za wszystko, to wtedy stwierdzimy, że sami jesteśmy upośledzeni umysłowo. Dlaczego? No dlatego, że jeżeli obwinimy Boga za wiele rzeczy złych, niedobrych, kradzieże, morderstwa, wojny, to musimy uznać, że nas tam nie było. Ale skoro byliśmy w tym i zrobiliśmy to, to znaczy, że to my jesteśmy lekko upośledzeni, a nie Bóg. Ale upośledzeni w tym sensie, że bo obwiniamy Boga za wszystko. No to jeśli nie ma Boga, no to my jesteśmy upośledzeni, walnięci, bo wywołaliśmy to wszystko. Ale jeśli Bóg jest, to dlaczego to zrobiliśmy? Dlatego, że znowu wrócę, jesteśmy upośledzeni, nienormalni, bo wiedząc, że On jest, który daje nam miłość, my tą miłość odrzucamy i zaczynamy walki. Tak czy owak, Bóg nie jest po to, aby wywoływać wojny, morderstwa, samobójstwa, choroby, kataklizmy, bo dobry ojciec, dobra matka nie jest do tego, żeby karać i stać z pasem nad dzieckiem. Dobry ojciec, a uznajemy Boga za dobrego ojca, jest po to, aby mówić, pokazywać i dawać drogę wyboru. Ale my, ludzie, którzy dostaliśmy wolność i drogę wyboru, idziemy zawsze na skróty i tą najgorszą drogą. Nie wszyscy, ale kiedy popatrzymy dookoła, to już wiemy. Popatrzmy też na naszą kinematografię światową, ale może i rodzinną.
Jakie wartości wychodzą z filmów, jakie moralne wychodzą e, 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 wiadomości z tych filmów, czego możemy się nauczyć, co możemy zobaczyć, co jest teraz promowane w tych filmach. Więc jeżeli kinematografia, sztuka, teatry pokazują takie rzeczy, to ci, którzy się na tym wychowują, żyją w świecie takim, a nie innym. Nasze filmy były tęsknotą za pięknym życiem, wspaniałą miłością. Może ty będziesz moją królewną, kiedy się śpiewało. E, były tęsknotą za czymś pięknym, za wspaniałym romansem, ale takim bardzo, jakby to powiedzieć, pięknym, gdzie ludzie stawali się szarmanccy, mili do siebie. A dzisiaj romans polega na wytrzaskaniu się na klatce schodowej, przepraszam, wytrzaskanie to wiemy, o co chodzi, o zdradzie w pracy przy biurku i tym podobnych głupotach. Dziękuję, że mogłem to powiedzieć. Czuję się dobrze, świetnie, pozdrawiam. Gram, uczę dzieci, śpiewam. Jak to było, śpiewam, tańczę, recytuję. Tylko jeszcze na podłogę nie pluję. Pomyślcie o tym, co chcecie przekazać innym ludziom poprzez sztukę, teatr bo i film, bo to, co przekażecie, ludzie potem to wdrożą. I myślę, że to jest taka puenta, bo teatr, kino, sztuka w ogóle powinna być jak, jak kościół. A dlaczego? Dlatego, że powinna uczyć, uwzniaślać i prowadzić człowieka, a nie upodlać, zniżać i pokazywać zaćpanego gościa leżącego pod płotem, który jest głównym bohaterem i pokazuje, że tak można żyć. No cóż, wszystkiego dobrego. Może ty będziesz kiedyś moją królewną. No i tyle przekazu. Dziękuję Państwu za to, że jesteśmy razem. Proszę lajka, suba, tam taka ikonka, aby wpłacić pieniądze, abyśmy mogli jeszcze lepiej do Państwa, że tak powiem, nadawać. No i idąc za słowami Bodo, abyśmy mogli uwzniaślać ten świat i poprzez te wszystkie przekazy wlewać miłość i dobroć. I także zapraszam do książki, która jest do kupienia, Przewodnik po zaświatach, na Allegro i na mojej stronie. Od siebie wszystkiego dobrego i do następnego usłyszenia.